Hej dziewczyny, witajcie w kolejnym filmie ciuchowym. Tym razem są to ciuchy z Shein i tym razem zamówiłam głównie koszule. Już pod kilkoma filmami rozmawiałyśmy o tym, że właśnie bardzo trudno znaleźć jest koszulę, żeby poszukać jakiś i są tak naprawdę dwa typy chyba, chociaż oczywiście jest więcej, ale ja sobie kategoryzuję to w głowie trochę na dwa typy koszul. Są jedne takie koszule, powiedzmy, że damskie garniturowe, czyli takie z Wólczanki na przykład, czy z Royal Collection, czy generalnie z takich sklepów, które słyną z koszul, które są po prostu zapinane, wiecie, na guziki. Trochę wyglądają jak męskie, ale mają damskie kroje, bo czasami mają wcięcia w talii. Ale są też jakby drugie rodzaje koszul, które właśnie są na przykład wkładane przez głowę, mają po prostu tutaj dekolt. Też są jakby eleganckie, też można je założyć do biura, ale jakby no to jest inny typ. Ja jakby sobie to tak rozgraniczam. Oczywiście można to rozgraniczać na jeszcze więcej różnych rodzajów. Natomiast akurat w dzisiejszym jakby zamówieniu, w tym rzucie mam koszule właśnie takie wkładane przez głowę, bo na Shein za bardzo takich na guziczki nie znalazłam. Poza tym stwierdziłam, że może bezpiecznie będzie na razie zamówić właśnie takie wkładane przez głowę. Wszystkie koszule niestety, od razu Wam powiem, to jest poliester, ale jak wiecie, na Sheinie można trafić fajny poliester, można trafić i wujowy poliester, więc zobaczymy, tak? Pierwszą koszulę, którą mam na sobie, mam w rozmiarze 2XL i to jest akurat wujowy poliester. To, słuchajcie, to jest w ogóle jakiś ortalion. Ja się czuję, <laughs> jakbym założyła jakąś kurtkę ortalionową, cieniutką taką, ale to jest po prostu tak sztuczne i tak fatalne, że omijajcie z daleka, naprawdę. Jeśli zaś chodzi o to, jak ona ogólnie leży i jak to wygląda, no to możecie zobaczyć już, tak, że tu to jest za wysoko, tu się w ogóle jakoś wpija. Ja to przy okazji jakiegoś innego filmu, chyba z Bonprixa mówiłam, że właśnie no tu jakby to nie jest zbyt... Ja nie lubię takich rzeczy. Zależy oczywiście, ktoś może mieć na przykład dłuższy tułów i wtedy to nie będzie dotykało do szyi, wtedy nie będzie tego problemu. No u mnie niestety dotyka do szyi, zresztą nawet stojąc koszula już się przesunęła do tyłu. Koszula ma długość ogólnie dobrą, na takiego kurdupla jak ja to ta długość jest ok, po prostu widzicie, tutaj zakrywa troszkę pupę, jest tak właśnie idealnie, że jak się pośladki kończą, to ta się koszula kończy, więc to wygląda spoko. Jeśli chodzi o rękawy, tak widzicie, ja już jeden rękaw podwinęłam, bo to jest pierwsze co robię, ale ogólnie rękaw jest wykończony też taką czarną lamówką i jest po prostu tutaj normalnie na guzik, więc można go po prostu sobie zapiąć, natomiast no ja bym się w tej koszuli ugotowała. To jest koszula, w której ja stoję może z 5 minut i po prostu czuję, że nie oddycham i naprawdę jakbym miała taką, wiecie, delikatną saunę w domu. Więc to nie, zdecydowanie nie polecam Wam tej koszuli, bo to jest naprawdę ten najgorszy, najgorszy możliwy poliester. Podejrzewam, że jakby go podpalić zapałką, to by się, wiecie, paliło jak folia, czyli by się zrobiły takie, wiecie, takie dziwne rzeczy i w ogóle No, tak więc tak, to może ja ją zdejmę. No i kolejna koszula, również poliester, również rozmiar 2XL, tylko tym razem ona jest jednak zapinana na guziki. Musiałam zapomnieć, że jedną taką miałam. Ona ma takie dosyć fajne guziki, w sensie takie bardzo wypukłe, nie wiem, czy to będzie widać. O, muszę tak zrobić. Mam nadzieję, że to widać. Taki guziczek jest, wiecie, wypukły, więc oczywiście tu możemy sobie zapiąć. No, nawet nie zauważyłam. Tutaj przy rękawie jest taka dziwna falbanka. Nie wiem. Nie wiem, po co ona jest, nie wiem, czemu ma służyć, więc moim zdaniem to takie troszeczkę dziwne, ale okej. Natomiast ten mankiet tu jest, no po byku, jest naprawdę bardzo, bardzo duży. To też nie jest fajny poliester, <laughs> od razu Wam powiem, ale jest tak oczko lepszy niż tamten. W sensie on jest taki bardzo miły w dotyku, nadal jest sztuczny jak cholera, nadal nie przepuszcza powietrza w ogóle, nadal jest taki z tych gorszych, ale jest taki trochę inny w dotyku, bo tamto to było takie plastikowe, śliskie. Tak, śliskie takie w sensie, wiesz, jak torebka foliowa. A to jest takie niby śliskie, ale jakby trochę takie jakby milsze w dotyku. Nie wiem, jak to powiedzieć. Tak czy siak nie polecam Wam tej koszuli. Dodatkowo niestety, ale tutaj no, na bioderkach ona po prostu już zaczyna ciągnąć, więc pomimo tego, że właśnie no, ten mankament, tak, w biuście koszula jest dobra, a w bioderkach niestety nie. I oczywiście już się zaczyna ciągnąć, chociaż nawet jej tam na dole nie zapięłam. Więc druga koszula to też porażka, więc nie wiem, co jest grane. Ja chyba muszę sobie zrobić przerwę od zakupów ciuchowych, bo co ostatnio nie kupię, jakich zakupów ostatnio nie poczynię, wszystko mam do zwrotu. Wszystko mam do zwrotu. Koszulę z Bonprixa, które ostatnio robiłam, wszystko było do zwrotu. Nagrywałam też haul z shortami na Zanzibar, wszystko do zwrotu. Po prostu nie wiem, nie mam chyba dobrej ręki do ciuchów, albo za bardzo próbuję za bardzo przekombinować. Nie mam bladego pojęcia. Jeśli chodzi o ciuchy z Shein, to przyznaję się, że tak, że ja robię w ten sposób, żeby wybierać ciekawe, nie to, że ekstrawaganckie ciuchy, ale takie nietypowe. Bo na takie ciuchy byłoby mi trochę szkoda własnych pieniędzy. Więc jeżeli ja z Shein mam taką możliwość, tak jak na przykład była ta zielona koszula z tym wielkim kwiatem, albo ta łączona czerwona z białym tutaj w paski, no to one właśnie były takie ciekawe i jakby normalnie pewnie nie wiem, czy bym wydała na nie swoje własne pieniądze, ale dzięki Shein mogłam i wiecie, to będą takie interesujące koszule na jakieś wydarzenia, które pewnie założę kilka razy w roku tak naprawdę. Więc z reguły z Shein staram się wybierać jakieś takie właśnie ciekawsze ciuchy, fajne ciuchy. Każdy ma inny gust i każdy wybiera co innego. Ola wybiera co innego z Sheinu, Iwona wybiera co innego z Sheinu, Madzio wybiera co innego z Sheinu. Mamy totalnie różne gusta, więc właśnie wybieramy sobie różne rzeczy, ale ja mam wrażenie, że ostatnio po prostu nie mogę coś trafić. Nie mogę coś trafić tymi ciuchami i jakoś tak Nie wiem, jeszcze dwie koszule, więc może któraś będzie fajna. A tą koszulę, słuchajcie, mam na przykład w rozmiarze 1XL, tak więc bardzo często to powtarzam i nie zresztą nie tylko ja, ale dziewczyny również, że nie ma co się jakby kierować tym, że zawsze bierzemy 2XL, tylko trzeba patrzeć na wymiary, bo te wymiary są tam tak różne, że ja czasami biorę 0X, a czasami biorę 4XL, bo to wszystko zależy, wiecie, od modelu. Więc tą koszulę mam w rozmiarze 1XL. Ma ten sam mankament co wszystkie, czyli przesuwa się do tyłu, ale może to być kwestia nie tyle mankamentu koszuli, co na przykład mojej budowy ciała, tak? Że na przykład mam dupę trochę bardziej wystającą, więc tam więcej materiału idzie, więc on automatycznie ciągnie. Koszula ogólnie byłaby dobra, ale jakoś tak powiem Wam, że ona na modelce wyglądała o wiele lepiej. Ona u mnie wygląda jak szlafmyca męska. Nie wiem czemu, ale ona mi się naprawdę tak kojarzy z taką męską koszulą nocną. Tutaj oczywiście mamy, wiecie, możliwość zapięcia koszuli, jak to standardowo bywa, z wielkim mankietem, ale ja to i tak bym sobie zawijała. Natomiast ja, no naprawdę, jakieś takie to mam lewe zamówienie, bo zupełnie mi się ona nie podoba. No nie wiem, jakoś tak przyglądam się sobie i przyglądam się sobie w podglądzie. Może wiecie co, no taki kadr jest jeszcze okej i jest jeszcze znośny, ale tak normalnie jakby na mnie, no to mi się ta koszula po prostu nie podoba. Ona jakoś tak, nie wiem, niefajnie leży. Może gdyby ją włożyć w spódnicę, to może by wyglądała fajnie. Ja akurat koszul nigdy w spodnie nie wkładam, no bo ja mam tą wielką swoją, wiecie, oponkę na dole, tą kółko ratunkowe, więc ja nie wkładam nigdy nic w spodnie, bo ja nie lubię tego odkrywać. Ja z reguły przynajmniej chociaż tak do połowy 3/4 lubię mieć to zakryte. I wybieram mniej więcej minimalnie taką długość, że jak podniosę ręce, to żebym nie miała całego bebecha na wierzchu po prostu. No nie wiem, aha, jeśli chodzi o materiał, oczywiście 100% poliester, ale jak na razie najlepszy poliester z nich wszystkich. Jest taki miękki, fajny. Ja bym, gdybym jakby, wiecie, dostała to, ja się nie znam tak bardzo na materiałach, ale gdybym to tak dostała do ręki, to ja bym nie powiedziała, że to jest poliester taki chamski, chiński, tylko bym powiedziała, że to może być z jakąś domieszką czegoś na przykład fajnego, bo naprawdę jest bardzo miły, przyjemny w dotyku, nie poce się aż tak bardzo, nie jest taki plastikowy jak te dwie poprzednie bluzki, więc akurat jeśli chodzi o materiał, to jest lepszy niż tamten, natomiast no nie wiem, overall tak mi się po prostu trochę nie do końca podoba. No znowu oczekiwania versus rzeczywistość u mnie się totalnie nie sprawdziło. No na tą koszulę, powiem Wam, liczyłam najbardziej, bo ja lubię trochę takie, nie tyle, że psychodeliczne wzory, ale właśnie takie przychodzące kształty, wiecie, taką iluzję optyczną i tak dalej. Jak spojrzałam na tą bluzkę, to tak zrobiłam takiego lekkiego zeza i pomyślałam sobie, mówię, super, <laughs> będzie naprawdę bardzo fajna. I ogólnie byłaby fajna. Ja ją mam w rozmiarze 1XL i niestety tu dobrze leży, a w pupie za wąska. Niestety ona jest tutaj zdecydowanie na mnie za wąska, więc generalnie do chodzenia się nie nadaje. Dodatkowo tu ma taki bardzo dziwny element, który ma być niby krawatką, który Bo generalnie tu jest tak, że tu mamy takie coś długie, a tu mamy, no ja no wam wyjmę, tu mamy po prostu taką pętelkę, przez którą przekładamy ten krawatek sobie. Przekładamy go tutaj. O tak. I nie wiem, czy to ma tak wisieć, czy co. I generalnie tak to jakoś wygląda. I ogólnie ona mi się naprawdę bardzo podoba. Nie wiem, może większy rozmiar byłby lepszy. Tu ma gumeczkę na końcu tego rękawka, ale gumeczka jest tak ciasna, że trochę odpływa dopływ, odcina, <laughs> wiecie, krążenie od rąk, więc trzeba tutaj uważać. I ona, no najbardziej mi się z tego całego zamówienia podobała. Wydało mi się, że będzie taka fajna, właśnie nietypowa, wiecie, do filmów idealna, będziecie dostawać oczopląsu i w ogóle. Ale no, kurde, to mi nie do końca jednak leży, bo mnie tutaj pod szyją już zaczyna dusić i ja już nie mogę. I jakoś tak, no po prostu za mała, no po prostu za mała. Może trzeba było wziąć 2XL, ale patrząc na wymiary biustu, no to pomyślałam sobie, że jednak powinno być ok, ale nie jest. I no i niestety, jeśli chodzi o materiał, to to jest poliester pomiędzy tą trzecią a tą drugą, czyli pierwsza miała najbardziej kijowy poliester, druga miała potem lekko mniej kijowy, ta ma na kolejnym miejscu lekko mniej kijowy i ta poprzednia lekko mniej kijowy. No jakby te poliester tutaj akurat nie. I w ogóle, no niestety, to zamówienie mi się kompletnie nie udało. W zasadzie żadna bluzka mi nie pasuje. Wszystkie bluzki pójdą po prostu na kupkę do oddania w przyszłości. Muszę chyba zrobić sobie przerwę, jeśli chodzi o Shein, bo nic po prostu tam nie mogę fajnego znaleźć. Olka ma większy dar do wyszukiwania ciekawych rzeczy na tym Sheinie. Ostatnio miała i bluzki, i sukienki i naprawdę były <laughs> bardzo fajne. Mi jakoś tak nie idzie ostatnio. Tak więc jest to, nie chcę, żeby to był taki trochę dołujący film, jeśli chodzi o ciuchy, no bo czasami się zdarza, przynajmniej jest się z czego pośmiać, chociaż szczerze mówiąc, tu raczej można się śmiać z, nie wiem, mojego marnego gustu, bo nawet nie ma śmiesznej bluzki, nawet nie ma bluzki, która byłaby w jakiś sposób zabawna. Właśnie, już podniosłam ręce do góry i zobaczcie, jak to teraz tadam. Tak więc nawet nic za bardzo pozytywnego z tego filmu nie mogę wyciągnąć. Zresztą widzę, że wy też tak za Sheinem za bardzo nie przepadacie, bo ten film można obejrzeć, właśnie pośmiać się albo znaleźć coś fajnego, ale jednak no z zamawianiem z Sheinu, z tym trafi, nie trafi w rozmiar, <laughs> właśnie bywa bardzo różnie. Czego przykładem są te koszule dzisiaj, tak? 1XL, ta poprzednia była taka luźnawa, tutaj 1XL jest przyciasne, tamte 2X też inaczej leżą, więc wcale się Wam nie dziwię, bo gdybym miała wydać własne pieniądze na to, to pewnie nigdy bym się nie zdecydowała na zakupy tam, bo ryzyko jest zbyt duże, po prostu nie wiadomo, co się nam trafi, no. Więc w pełni to rozumiem, zobaczę, czy ja sobie nie zrobię przerwy od tego Sheinu, bo naprawdę, no nie wiem, po prostu nic mi nie przychodzi do głowy, a jeśli chodzi o inne rzeczy, to powiem Wam, że oni wcale nie są skłonni dawać nam jakby do wyboru innych rodzajów produktów. Oni tylko mówią z kategorii plus size. Czasami nawet nam tą kategorię obcinają do tak zwanych ich top produktów i wtedy tam już w ogóle jest porażka.
I czasami uda się jakby przemycić, wiecie, inne ciuchy, które nie są w tych top produktach, ale na przykład, żeby buty zamówić, torebki, akcesoria, cokolwiek, to nie. Ja się dziwię, że mi się kiedyś szlafrok udało przemycić, naprawdę, bo to nie był przecież plus size. Więc no niestety, to jest tak, że właśnie niby fajnie, że nam dają, ale nie wszystko i chyba czas zrobić sobie przerwę z Sheinem i po prostu poczekać może na jakieś inne. W ogóle to powiem Wam, że przypomniało mi się niedawno, że w grudniu wspominałam Wam, jak robiłam film z Rozegalem, że tak mi się strasznie nie podobała ta współpraca z nimi i że miałam taki inny sklep do mnie napisał z ciuchami podobnymi do Rozegala i że mi prześlą i byłam taka zadowolona i wiecie, że do tej pory nie dostałam przesyłki. Mamy początek marca, a ja do tej pory nic nie dostałam od nich, tak więc tak. Jeśli chodzi o ciuchy, to na razie jest posłucha i no zobaczymy. W każdym razie miałyście ostatnio w sumie sporo filmów ciuchowych, bo był ten, był Bonprix wakacyjny, były ciuchy z Ewą Zakrzewską i Biedronką, więc tutaj było coś, myślę, że fajnego, bo też dostępnego dla każdego de facto. Wcześniej był Bonprix z koszulami, więc pewnie Bonprix się będzie pojawiał, żeby właśnie było coś ciekawego, ale Shein chyba na razie odpuszczam. Dobra, dajcie znać, co sądzicie, jakie jest wasze zdanie, czy popieracie mnie, czy nie popieracie mnie, bo koszule są beznadziejne, więc tutaj <laughs> myślę, że nie ma co jakby próbować ich w jakikolwiek sposób, nie wiem, cukrzyć, jak to się mówi, wiecie, tak sugar-coated, tak? Nie ma sensu tutaj wymyślać nic pozytywnego, koszule są słabe i materiały są słabe, więc zdecydowanie Wam ich nie polecam, ale jestem zobowiązana wrzucić linki na dole, tak więc te linki są. Jeżeli chcecie te Sheiny, to klikajcie w linki, bo oni wtedy widzą, że jest na przykład jakiś ruch na stronie spod mojego filmu i wtedy na przykład stwierdzają, ok, z nią się opłaca współpracować. I wtedy chcą dalej współpracować. Ja nie muszę jakby zgadzać się z każdym ich mailem, w sensie jak tylko do mnie napiszą, to coś wybierać, ale może co jakiś czas coś tam się pojawi, jak się na przykład pojawią jakieś nowe rzeczy, może bardziej na wiosnę, jakieś po prostu ciekawe t-shirty. Bo t-shirty, no to tam za bardzo się chyba nie da spartolić, nie? Ale zobaczymy. Dobra, coś pozytywnego na koniec. Jestem na urlopie. <laughs> Niech będzie to pozytywne, jestem na urlopie, więc jeżeli nie odpowiadam na komentarze, to wybaczcie mi proszę, po prostu nagrywam filmy z wyprzedzeniem, żeby, wiecie, żebyście miały co oglądać i żebyście nie tęskniły tak bardzo za mną. Możecie mi tutaj nawypisywać różnych rzeczy. Ja nie wiem, jaki będę miała tam internet, więc nie wiem, na ile mi się uda poodpowiadać, ale mam nadzieję, że cokolwiek tak, jeśli nie, no to po prostu będę hurtem to robić, jak wrócę. Więc dziękuję Wam, dziewczyny, w takim razie za oglądanie. Dajcie znać, co sądzicie. Sorry, że to nie było takie pozytywne, nawet nie było za bardzo zabawne, po prostu było marne i słabe. Ale miejmy nadzieję, że kolejne filmy będą lepsze i po prostu, wiecie, wejdziemy w jakiś taki lepszy moment, tak? Lepszy moment ciuchowy. Dzięki jeszcze raz, trzymajcie się ciepło i do zobaczenia w kolejnych filmach. Na razie, pa pa!